Siemanko widzowie, tutaj Dragon Kawi, widzimy się dzisiaj w Stumble Guysie razem z bratem.
Siema.
No i lecimy sobie dzisiaj Block Dash Teams na cztery osoby.
Dzisiaj, dzisiaj,
Zobaczymy, ile razy wygramy podczas paru gierek. No, mów.
dzisiaj nie będę przeklinał teraz.
Dobra. Samuel, mam nadzieję, że dzisiaj się nie będzie wkurzał. Czemu my jesteśmy w trzech?
A nie będę przeklinał.
Aha. Nie przeklinałeś.
Przeklinałem.
Nie.
<laughs> Spadł już chyba naszy. Nie naszy. Ale patrz, co ja robię, Sergiusz. Patrz.
Widzicie.
Może se pójdę, patrz, patrz.
Zostawcie przy okazji łapkę i suba, bo bardzo miło i nam pomożecie, żeby dobić tysiąc subskrypcji do końca roku.
Sergiusz, patrz. A tu Dragon. Dragon Kawi.
No.
Patrz co. A jednak se skoczy, ale może nie.
W ogóle fajne jest w tym trybie to, że mamy darmową niewidkę, żeby nie, na przykład cały czas do nas nie podchodzili, specjalnie zrzucali.
Mm. No faktycznie nie witkę.
Bo na przykład jakbym chciał trika robić. Dawaj, Sami. O, chyba, chyba i, o, za dużo osób odpadnie.
Sergiusz, patrz.
Widzowie, poczekajcie. Halo? No. No. Nie wiem. Halo? No.
Przepraszam widzowie. Przepraszam widzowie.
Nie wiem.
Sergiusz.
Cześć.
Przepraszam widzowie. Teraz. Pobiegłem.
Dobra, lecimy. Widzowie, druga runda.
Sergiusz, patrz. A możesz zobaczyć się na chwilę? Patrz.
O, trik.
Patrz. Zaraz pokażę ci, wiesz?
Ojcz, nie zrobiłem.
A gdzie jesteś?
Kółko.
Dobra. To a oglądasz mnie?
No.
Patrz. Jednak se lecę, a może nie.
A czemu nie podniosłeś mnie?
A zaraz jak będą tutaj się odradzały.
Za tobą.
O, tu. Ajajaj.
Oj, czemu ty weszłeś?
Skraczowałem.
Nie, nie podniosło mnie to. On weszedł w piłkę. O, wejdzie. Nie, nie zdążył. Za, za nim jest piłka. Może nie. Nie. Czemu te piłki?
O, rodzi się, rodzi. Nie no!
No nie nadąża. I to, ale... No, co jest? Czemu on cały czas podnosi? O, ma, ma.
No nie!
Nie ma.
Dobra, ale to przeszło. Przynajmniej. Dobra, to, no do tyłu musi iść. Dobra, ja żyję. Używamy niewidki, żeby mnie nie popychali. Szukamy piłeczki. O, tutaj stoimy. Podnosimy cię sami. Żyjemy.
Dzięki. Elo?
A to jest finał? To nie jest finał. Jak tutaj dwa teamy żyją?
No, cztery tymy.
Trzy znaczy.
Cztery tymy. Jos. A ja nie wiem.
Dobra.
Nie.
O Boże.
Sergiusz.
No ja nie przeżyłem. Ej, popchnęło mnie coś, ale przeżyliśmy.
Ale wygrałeś.
Bo popchnąłem typa, bo on też był na niewidce.
Wygraliśmy.
Bo ja bym zrobił klacza, bo rozbijam sobie specjalnie na górny, bo trzeba rozbijać tutaj górny. Wiesz?
Trochę mnie głowa boli.
Klacz. Dobra, finał mamy, widzowie. Oni są dobrzy chyba. Ten jeden szczególnie, ten...
Złoty.
Ko... Nie, nie, nie wpisujcie takiego kodu.
Jaki?
Jest kod I U S F, coś takiego.
<laughs>
Dobra, ja robię trika. S?
Ale to matematyczna.
Widzowie?
Matematyka jest dobra. Mojemu duszowi.
Patrz.
Puh.
Patrz. S?
Zaraz. Nie mogę się patrzeć. Niewidka, Dawidka i sama pitka.
Oni cały czas giną.
Proszę bardzo, proszę.
Nie no, zablokowali mnie. Sami od, podnieś mnie.
No, próbuję.
Przed tobą.
No. O, proszę bardzo. Jesteś tu? Jesteś.
Dobra, jeden zginął. Został sam typek.
Szybko.
Zbierajcie kulki.
Nie. Jest. Co ty zrobiłeś, typie? <laughs> Jakie szczęście.
Przeżyłeś. Odwróć. Nie. Rzuciłeś mnie.
Aj, aj.
Czemu ty wskoczyłeś w lasery?
Ale nie, nie da się.
Widziałem.
No ja nie umiem tego przejść.
O. No dobra, no dawaj. Lecimy.
Nie da się. Nie! O. Czemu ja?
Cyk. No.
Możecie napisać w komentarzach, czy mam na przykład z Block Dasha, czy na przykład jak strzelamy się na nerfy strzelać.
No nerfy.
Bo przeczytam ten komentarz i tych komentarzy, co będzie najwięcej, to robimy w następnym odcinku.
Nerfy. Jaka runda.
szesnaście, cztery, osiem teamów, cztery osoby. Patrz, teraz.
U, nie widziałem.
O, teraz mi nie wyszło. I czemu my znowu jesteśmy w trzech?
A ja nie wiem. Mamy jakieś szczęście.
Czemu? Dobra, podnieśmy.
No jak będzie odrodzało się.
O, masz, masz.
Ja szybko. Haj, zginęłem.
Dobra, podniosę cię.
Odrodź mnie, odrodź mnie.
Nie ma tu.
Na, na początku jest.
Dobra,
Dzięki. Szybko. Szyb, szyb, szyb.
chyba koniec? Nie, nie koniec.
To chyba koniec. Zmienia się tak cię odrodzam.
Już nie ma botów.
No to nie są boty. To są królowie pańskie. Yeah.
Przesuń się. No i G G. O, wygraliśmy.
O, wygraliśmy.
No już myślałem, bo spadaliśmy wszyscy we trzech.
Dobrze. Dobrze grę zagraliśmy, ale wszyscy na koniec spadli to. O Jezus. Sergiusz ma podkładkę e, ślepą.
Dobra, gramy, gramy. Właśnie, teraz widzowie może będzie tą częścisze odcinki z, yy, ze Stumble Guysa. Prawdopodobnie. Dobra, o patrz, patrz.
Prawie. No.
Nie, jakby miał ślizg, to bym przeżył. Albo jumpa. Podnieśmy.
No, próbuję.
Oglądamy tego kreta.
Nie ma do tyłu.
Przed, za tobą, za tobą.
Jakiego kreta? No wiemy, wiemy. Pyk. Szybko.
Dobra, szybko chowamy się.
<laughs> Jestem. Chowamy się.
Czemu?
Szyb, szyb.
Nie ma emotek. A i są, tylko ukryte.
Jak ukryte?
Ale szczęście! Ale mnie odbiło. Cik. Nie popychajcie mnie! Nie.
Sami nie gadaj, że zginąłem.
Zginęłem! No możesz odrodzić? Odrodziłeś go. A finał jest! Finał!
Nie, przed finałem.
A przed finał. A, a ja myślałam, że finał.
Ej, bo to są... O, finał teraz będzie.
Dobra, finał.
Może teraz wygrana no, będzie.
Moja finał. Finał, finał, finał. Finał, Sigma, Sigma boy, Sigma, Sigma boy.
Dobra, o, jeszcze jedna gierka będzie po tym. Lecimy.
Czemu nas jest trzech, a nie czterech?
Mm.
Bez sensu. Czemu zawsze nam trafiają się takie? <laughs> Mi się już zginął.
Dobra, zablokowałem. Szybko zbieraj te kółka, bo, bo im zginęli.
Czemu?
Teraz tego tylko trzeba zablokować. Podnoszę kółko. Cyk. S. Ej, bo nasz zginął.
A to musisz odrodzić jakoś.
Dobrze.
Elo? Szybko leci do was! Tutaj! Nie! Sergiusz! Odwróć nas! Odwróć!
Dobra, mam cię.
A to nie ja. Dzięki. Elo. Szybko! Podnieś.
On to przeżył. Czemu mnie zablokowałeś?
Ja cię no. Nie zablokowałem.
No nie powinien...
Ja tam byłem pierwszy.
Ale ty nie powinieneś stać, bo ty triku nie umiesz. Dobra, ostatnia gra. Szybko. Trzy gierki starczy.
Tak, trzy gierki.
I to ostatnie może będzie wygrane właśnie.
Może, może. A może przegrana? Co?
No i zaś nas jest trzech.
Nie, cztery.
O, cztery. Ej, my mamy króla. Oczywiście. Król i królowa.
Ale bym doszedł.
Król i królowa. To jest król i królowa. Co tu się dzieje? Odradzajmy się, odradzajmy się.
Dobra.
Nie, proszę, nie, proszę, Sergiusz, odwróć mnie. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Każda dziewczynka tak jak mówi jakiś boy. Sergiusz, Sigma. Sergiusz.
No co? Przeszkodziłeś mi.
Ta, wszystko ciągłem.
No bo ty cały czas na twarzy coś robisz.
Ale na twarzy mogę.
O, żyjesz.
Ja ciebie nie odrodzę.
No bo jesteś słabiakiem.
Tak naprawdę odrodzę, ale to i nie dokuczaj.
No masz z tyłu. No tam.
Przodu. O, z tyłu nie ma.
No nie, bo podniesie już. Za tobą. Żyję. Oni nie przeżyją tego. O.
Uff, jest, przeżyłem!
Aha, dobra.
Jest, ale wygraliśmy.
No ja nie zginąłem.
To nie zginęłeś.
No nie, nie pokazało, jest to na odcinku. Spadałem, ale ja przeżyłem. Bo ja poskoczyłem im na głowę.
Sergiusz jest mały. Musimy to wygrać.
Ale łatwy.
Ja trika chcę zrobić.
No i żeś zrobił trika.
No to jest mój trik właśnie. Taki, co ja lubię robić. Nie. Zrobię. Szybko. Nie. Nie. Tu jest, nie ma. Szybko. Swojego trzeba odrodzić. Sergiusz.
No i co, mam cię nie odrodzić?
No odwróć. Dzięki.
Nie mogę Chica.
Wszyscy. Jak mały, jaki sen król, orzeł biały.
Dobra, łatwy.
Jaki sen król, orzeł biały.
Raz. O, podwójny. Dobra, przeżyjemy. Dobra, przeżyłem.
Aha, podwójne. No nie!
Dobra, przeżyłem to.
Sergiusz, mogłeś mnie odlecić.
No biegłem, no nie widzisz?
Cicho, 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 cicho. Pik. Co ja zrobiłem? Jo, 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 jo. Może lecę, a może może lecę.
Jak ty zginąłeś?
No odlecz mnie. Co ty zrobiłeś? No nie!
G G. No przecież dotknąłem cię pierwszy.
No mnie to nie obchodzi.
Raz. Proszę to. Niech dupa.
Ale ci skakają po głowach.
Proszę Ale ty nie grasz.
Szybko, odwróć!
O Boże.
Szybko, odwróć. Dzięki.
Dobra. Przesuńcie się.
No ja cię... Nie!
Dobra, zrobiłem.
Nie!
Odrodzę cię.
To nie.
Odrodziłem cię. Wygraliśmy.
Jestem niewidzialny.
Nie, nie żyłeś po prostu. Kulka cię nie złapała. O, wygrana. Dobra, widzowie. Chyba się na tym filmik skończy właśnie. Do zobaczenia i widzimy się w następnym odcinku. Cześć.